Hello, z tej strony Monitora Doln, a w dzisiejszym materiale opowiem wam o TF-ie, ale 2D. Mam tutaj na myśli grę Gang Garrision 2, czyli TF2, ale pikselowy. Zgaduję, że większość z was słyszy o tej grze pierwszy raz. I się wam nie dziwię. Gra jest stara. Data premiery tej gry to 7 sierpnia 2008 roku, więc na obecny czas gra ma ponad 16 lat. Jest tylko o rok młodsza od naszego TF2, wydanego w 2007. Teraz wam zacytuję głębsze informacje na temat gry, które można przeczytać na wiki. Gang Garrision 2, pierwotnie stworzony na potrzeby konkursu Bootleg Demake 2008 ticksouls.com, jest darmowym demakiem gry Team Fortress 2 firmy Valve dla wielu graczy. Zapoczątkowanym przez Mr. Fledmana i Medo, a wielu programistów dodało później nowe funkcje ze wszystkimi 9 klasami, wieloma różnymi środowiskami inspirowanymi TF2 i szybką drużynową rozgrywką wielosobową GG2. Jest najlepszym hołdem, parodią, alternatywą dla TF2. Gang Garrision 2 oferuje graczowi 9 unikalnych klas do wykorzystania w szalonej kooperacyjnej akcji wielosobowej, w stylowym i niepowtarzalnym 8-bitowym stylu. Walcz ze znajomymi lub innymi osobami, które spotkasz w internecie, na całej gamie żywych map. Mapy TF2 zaprojektowane na nowo w 2D, a także mnóstwo map o najróżniejszym wyglądzie i ustawieniach, z których wszystkie zostały wymyślone i zbudowane przez członków naszej społeczności. Brzmi to wspaniale, prawda? Jeszcze lepsze jest to, że do dzisiaj można zainstalować tę grę z oficjalnej strony. Tylko jest jeden haczyk. Ta gra jest martwa. Dosłownie ostatni update był w 2015, więc można serio powiedzieć, że ta gra to wspaniały hołd dla TF2, bo no naśladuje go nawet w tym segmencie. A raczej major update'ów. Chodziło mi o major update'y, typu, no wiecie, ten ostatni co mieliśmy. Jungle Inferno, nie? O to mi chodziło. Bo po prostu wiecie, chodzi mi o update major, nie? Że po prostu większy update, nie? A nie te, co mamy co roku. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Tak tylko się poprawiam, żeby nikt mnie teraz nie poprawiał, że wiecie, że uuu, a nie powiedziałeś o letniej aktualizacji, albo o Halloween aktualizacji.
No rozumiecie, o co chodzi, nie? Tak tylko jeszcze mówię ten segment, żeby nie było wojny w komentarzach, albo rozumiecie. Jednak jakimś cudem w grę dalej można grać, ponieważ dwa serwery się ostały. Nie mam nagrań z tego, jak grałem ze znajomym, bo graliśmy tak po prostu dla fanu, ale tak, da się grać multiplayer w tą grę. W grze uświadczymy te same klasy z TF2, lecz nazwane inaczej. Dla przykładu, Scout nazywa się Luner, a jego bronią jest podstawowy Scattergun. Żołnierz nazywa się Rocketman, a jego bronią jest podstawowa rakietnica. Pyro nazywa się Firebug i oczywiście ma podstawowy miotacz ognia. Demoman nazywa się Detonator i on ma minę samoprzylepną jako swoją broń. Po nim mamy Heavy'ego, który nazywa się Overweight. Czekajcie.
Overweight.
Dziękuję. A jego bronią jest oczywiście minigun. Szkoda, że nie nazwali go Sasha, ale rozumiecie. Dalej mamy medyka, który nazywa się Healer. Jego bronią jest pistolet na strzykawki, ale oczywiście potrafi też leczyć. Mamy też inżyniera, który nazywa się Konstruktor i jego bronią jest shotgun, no i potrafi oczywiście budować działka. Mamy też snajpera, który tutaj się nazywa Rifleman, człowiek od karabinów, człowiek karabin, oh my god. A jego bronią jest oczywiście karabin snajperski. I mamy też szpiega, który się nazywa Infiltrator, co jest naprawdę dobrą nazwą, bo on musi wada wymowy wrodzona, I'm freaking sorry. Wiecie, o co chodzi.
Infiltrować.
Dokładnie. A jego bronią jest oczywiście rewolwer, ale jeżeli jest niewidzialny, to może oczywiście dźgać ludzi. I powiem jeszcze na szybko, że na przykład w tej grze są możliwe rocket jumpy, że po prostu można rocket jumpować właśnie na stykach od Demomana, można rocket jumpować jako soldier i wiecie, że ta gra rozwiązała problem, na jaki skarżą się bardziej gracze kompa? Czyli tak, tryb z flagą ma w końcu ograniczony czas na przejęcie flagi. Ta gra to potrafi, a TF2 nie. To jest śmieszne. A teraz dam wam chwilę, żeby pokazać mniej więcej, jak ta gra wygląda, nie? I dam od razu jeszcze podpisy, żebyście wiedzieli, co każda klasa potrafi w tej grze robić.
I to by było na tyle w tym filmie. Jeszcze tak od siebie poinformuję was, że sam mam sentyment do tej gry, bo grałem w nią dawno temu, jeszcze przed tym, gdy TF2 stał się darmowy. Wtedy ta gra żyła i świetnie się w nią grało. Daję głowę, że świetnie się w nią gra dalej. Dlatego zapraszam was na serwer Królestwo Torgana, ponieważ zamierzam któregoś dnia wstawić ogłoszenie, na jakim zaproszę was do wspólnej gry. Będziemy grali w Garrisiona. Ogólnie to zapraszam, nie? <laughs> I na razie, do widzenia. Bye bye, idę spać.